Dawno, dawno temu na zamku książąt Sułkowskich mieszkali stary książę i jego żona. Nie byli szczęśliwi, bo choć bardzo chcieli, nie mogli mieć dzieci. Księżna codziennie stawała w oknie z filiżanką ulubionego kakao i obserwowała bawiące się w oddali maluchy. Słuchała ich radosnego śmiechu i bardzo żałowała, że w murach zamku jest tak cicho i pusto. Pewnego dnia rozpętała się straszliwa burza. Pioruny rozświetlały czarne niebo, wiał silny wiatr, a deszcz padał bez końca. Nagle do drzwi zamku ktoś zapukał. W tle słychać było dziecięce głosy i skamlanie psa. Księżna pomyślała, że to sen, ale za chwilę ponownie usłyszała te same dźwięki. Wraz z księciem zeszła po schodach w stronę drzwi. Kiedy je otworzyli, zobaczyli w progu dwóch zziemniętych chłopców i małego, białego pieska z łatką. Co tu robicie, dzieci? Jesteście całe przemoczone. Czy może nas pani wpuścić do środka? Bardzo boimy się burzy, powiedział starszy, wyższy chłopiec. Oczywiście, wejdźcie szybko, zatroszczyła się księżna. Zawołała gosposię, by ta przygotowała dzieciom gorące kakao, rogale ze świeżym masłem i okryła je grubymi kocami. Nawet piesek dostał puszystą poduchę i miskę z ciepłą zupą z obiadu. Gośćmi okazali się dwaj bracia, Bolesław i Leon, a ich pies wabił się Reksio. Jak się tu znaleźliście, Bolku? Zapytał książę. I gdzie są wasi rodzice? Jesteśmy sierotami. Mama i tata pilnują nas z góry. Pracowaliśmy dziś u gospodarza w sąsiedniej wiosce, jednak podczas tej strasznej burzy zgubiliśmy drogę powrotną. Ach, jakie to smutne, powiedziała księżna, a w jej głowie pojawiła się myśl, że zaopiekuje się chłopcami. Robiło się coraz później. Dzieci były bardzo senne, więc gosposia pościeliła im ogromne łóżko z baldachimem i miękkimi jak obłoczki materacami. Księżna wzięła z biblioteczki baśń o rybaku i złotej rybce i przeczytała ją dzieciom na dobranoc. Bolek, Lolek i Reksio w końcu zasnęli. Dawno nikt nie czytał im książki tak spokojnie i z taką miłością, jak robiła to księżna. Następnego dnia księżnej udało się zaadoptować chłopców. Od tej chwili zamek zaczął tętnić życiem, a wieczorami zmieniał się w pachnące gorącym kakao miejsce baśni. I tak spełniły się sny chłopców o kochającym domu i marzenia księżnej o dzieciach, które wypełnią jej życie śmiechem i radością. Po latach stworzono w Bielsku-Białej pomniki Bolka, Lolka i Reksia, którzy na zawsze wpisali się w historię naszego miasta.